Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup 2013. Wyspa Bielarska, 14 września, start godzina 10. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Organizacyjne przygotowania do maratonu wkraczają na finiszową prostą. Znamy już szczegółowy plan wrześniowej imprezy, która będzie jednocześnie Mistrzostwami Polski Nauczycieli w maratonie. Bieg główny wystartuje 15 września spod Stadionu Olimpijskiego punktualnie o godzinie 9. Kwadrans później na trasę ruszą uczestnicy biegu rodzinnego Mila Olimpijska. Podczas maratonu wystartuje także sztafeta charytatywna Biegnij po nadzieję, której celem jest zebranie pieniędzy na budowę kliniki dla dzieci z chorobą nowotworową. Pakiety startowe będzie można odbierać w biurze zawodów na Stadionie Olimpijskim już od 13 września. W tym roku po raz pierwszy może to zrobić osoba upoważniona przez uczestnika maratonu. Maratończyków ma być ponad 4000. Organizatorzy przyznają, że bardziej zależy im na dobrej frekwencji niż na nowym rekordzie trasy.
Jeżeli chodzi o frekwencję, to byśmy byli bardzo zadowoleni, że jeżeli ona by się utrzymała na poziomie roku ubiegłego. Natomiast, bo w zeszłym roku była bardzo dobra frekwencja. Natomiast jeżeli chodzi o rekordy, nie robimy specjalnych zabiegów, jeżeli chodzi o pozyskanie bardzo dobrych zawodników.
Nie oznacza to jednak, że organizatorzy nie próbują dodatkowo motywować biegaczy do poprawienia najlepszego wyniku w historii wrocławskiego maratonu.
Jeżeli ktoś wygra maraton Wrocław i uzyska rekord trasy, no to wtedy dostaje 40 tysięcy złotych. To nie wiem, czy to jest dobra wiadomość, czy zła. Za 40 tysięcy złotych nie jednemu zawodnikowi z Polski, z Ukrainy, Białorusi byłoby i opłaca się uzyskać życiowy wynik.
Rekord wrocławskiego biegu od 2002 roku należy do Władimira Ciamczyka. Białorusin trasę 20 maratonu pokonał w 2 godziny 13 minut i 28 sekund.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup 2013. Wyspa Bielarska, 14 września, start godzina 10. Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.